Burning through another night, like buzzing like a neon light, like turning up my speakers, got to block out.
Rozpoczynamy kolejne spotkanie, a ze mną na stanowisku komentatorskim jest...
Mateusz Gut, witam serdecznie.
Witamy Cię, Mateuszu. F C Wrocław Akademii kontra O T S Korona Ostrołęka. Ostatni z ćwierćfinałów. Na razie mamy trzy zespoły wyłonione do walki o zwycięstwo. Jest to Legia Warszawa, Baltika Kaliningrad i Żuri Football Gold. Został ostatni ćwierćfinał. Jak sądzisz, kto wygra?
No i patrząc po wczorajszych spotkaniach, e, moim typem był aktualnie F C Wrocław. Mam nadzieję, że po prostu to będzie bardzo dobre spotkanie, jak na ćwierćfinał przystało.
Myślę, że podopieczni Marka Borgmana będą bardzo, bardzo e, zdeterminowani, żeby to spotkanie wygrać. Świetnie w fazie grupowej się zaprezentowali, więc zobaczymy, czy dadzą radę to e, przenieść na grunt fazy pucharowej.
E, zobaczymy, zaraz zobaczymy. W grupie, można powiedzieć, w drużynie Ostrołęki jest świetny zawodnik Jakub Grala, który aktualnie jest królem strzelców tego turnieju. Zdobył siedmiu bramek, więc miejmy nadzieję, że pokusi się o kolejne trafienia.
Tak, rzeczywiście sporo goli ten zawodnik strzelił. Numer dwudziesty trzeci, warto na niego zwrócić uwagę. No, Ostrołęka w charakterystycznych żółtych strojach, e, takie pszczółki, a na czerwono zespół z Wrocławia. Patrzmy. Wrocław zacznie od autu. No, jestem ciekawy, czy też może się na karnych zakończy, czy będziemy grać tylko te czternaście minut. Popatrzmy. Ach, niebezpiecznie. To był, to było uderzenie Macieja Modelskiego z numerem dziewięćdziesiątym szóstym.
Ale chyba tam interweniował bramkarz i mamy rzut rożny.
Też... Tak, dokładnie, rzut rożny. Też ten zawodnik się bardzo dobrze spisał w dniu wczorajszym. Dużo bramek, dużo asyst, wiodąca postać tego zespołu. Popatrzmy, zamieszanie i Ostrołęka, czy będzie kontratak?
Może wychodzą dwa na jeden, dwa na jeden.
O, o, dwóch na jeden.
Uderzenie i bramka!
Bramka!
Mamy bramkę właśnie, ten wspomniany Jakub Grala, zdobywcą pierwszej bramki.
Numer... Nie, no widać, że minął bezpardonowo rywala, umieścił piłkę w siatce po długim rogu. No, snajper, tak? To, to trzeba powiedzieć jasno, że to jest zawodnik, który nie przestrzela.
I zdobywcą bramki Jakub Grala z Korona Ostrołęka.
Troszkę nieoczekiwanie nam się to zaczęło. Myśleliśmy, że Wrocław będzie wiodącym zespołem, a jednak no, Ostrołęka mając takich snajperów. I popatrzmy, Modelski, Modelski! Czy będzie odpowiedź? Jest gol!
I mamy wyrównanie jeden jeden, a zdobywcą bramki,
Marcel Potępa, numer czterdziesty trzeci, dobijał uderzenie e, Macieja Modelskiego. No muszę powiedzieć, że mamy takie dwie indywidualności w zespole z Ostrołęki. Jest to strzelec bramki Jakub Grala, natomiast we Wrocławiu Maciej Modelski. Oczywiście nie ujmujemy reszcie zawodników, ale no jednak są, są takie dwie wyróżniające się postacie.
jak to się mówi, przysłowiowe perełki.
Dokładnie.
Po raz kolejny próbował swoich sił Grala.
Rzut rożny. No to, co mówiłem, czyli padają bramki, to co, to, co lubią najbardziej widzowie, kibice, pasjonaci futbolu. Piękne akcje, piękne gole, emocje. I teraz... Ach, Grala chciał jeszcze strzelić jedną bramkę. Popatrzmy, rykoszet. I Wrocław idzie do przodu. Straci jednak piłkę.
Od autu Wrocław.
Tak, tak, jednak, jednak piłkę dla Wrocławia.
Zobaczyć aktualnie bardzo wyrównane spotkanie.
Popatrzmy, jaka szybkość tego zawodnika. No myślę, że tutaj te indywidualności mogą przesądzić. Tutaj to może mieć znaczenie. Ta jedna akcja e, nieszablonowa i zakończona piękną, piękną bramką. Popatrzmy, teraz buduje akcję zespół z Wrocławia. Daleki przerzut.
Tak naprawdę bardzo uważnie pewnie przyglądają się trenerzy.
O, nie wiem, czy to nie było faulu. Numer dziewięćdziesiąty pierwszy, no, do, dobre warunki fizyczne tego zawodnika, Aleksander Gasztyk, on też napsuł krwi bramkarzom e, w dniu wczorajszym, też parę bramek strzelił, rzeczywiście ciekawy zawodnik.
Wracając do wątku, który rozpocząłem, mam nadzieję, że pewnie zawodnicy, trenerzy Żuri Gold obserwują bacznie, ponieważ to zwycięstwa tego ćwierćfinału będzie grał z nimi w półfinale. W, w pierwszym półfinale zagra Legia Warszawa z Baltiku Kaliningrad, a właśnie Żuri Football Gold czeka na swojego rywala.
Dokładnie. I też Żuri będzie grał w tym drugim półfinale, więc też tutaj będą mieli chwilę, chwilę dłuższy odpoczynek. Natomiast półfinały przegrane. Gol Brodnica z kadrą Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej. No i Olimpia Grudziądz też czeka na zespół, który dzisiaj w tym spotkaniu, który obecnie oglądamy, ulegnie, tak? Który będzie gorszy. I piłka dla zespołu z Wrocławia.
No tak jak wczoraj wspominałem, zespół z Wrocławia w dwa tysiące czwartym roku powstała Akademia. Stosunkowo krótki staż, ale już parę ciekawych postaci, bo między innymi Dankowski, zawodnik Śląska Wrocław, jest jeszcze Górski w juniorach Ajax Amsterdam, który też z tej akademii się wywodzi, więc jak widać te szkolenie przynosi skutki i ci piłkarze idą do klubów naprawdę topowych, czy to w Polsce, czy w Europie. Teraz trochę chaotycznie i teraz popatrzmy, próbuje zespół.
Dużo, dużo prób strzału z dystansu aktualnie, trochę zamieszania w środku pola. Ta gra aktualnie widać, że trochę szarpana, każdemu zależy na zwycięstwie i podejmują różne odważne decyzje.
Dokładnie, no emocje są spore, jednak to już jest wysoka stawka. Popatrzmy bezpiecznie do bramkarza, teraz daleki wykop i piłkę przejmuje, przejmuje Wrocław. Popatrzmy. Walczą, walczą. I Ostrołęka zacznie.
Tak patrząc na statystyki po dniu wczorajszym, F C Wrocław, który strzelił wczoraj najwięcej bramek w fazie grupowej, aż siedemnaście, sześć tylko straconych, a natomiast Korona Ostrołęka osiem strzelonych, osiem straconych. Więc wyrównana statystyka
Tak, tak, Korona jak widać potrafi strzelać bramki, natomiast też no, traci ich sporo.
i potrafi tracić, tak jak prezentuje się wynik. Mamy aktualnie jeden do jednego.
Dokładnie, czyli osiem bramek, z tego zdecydowaną większość ten jeden zawodnik, ta postać uznana, Jakub Grala. Zobaczmy, Ostrołęka od rzutu z autu. Zostało nam jeszcze niecałe siedem minut, więc połowa spotkania za nami. Na razie jeden do jednego. Zobaczymy, czy to skończy nam się w regulaminowanym czasie gry, czy będziemy widzieć po raz kolejny karne. Popatrzmy, za linią boczną już coraz więcej kibiców się zebrało i rzeczywiście w napięciu oglądają to spotkanie.
I bezpośrednio bramkarz Wrocławia.
A Państwo mogą oglądać tą transmisję dzięki Stream and Go. Koment- z- pokazujemy emocje, komentujemy je. Także lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. I teraz Ostrołęka.
Dość dużo niedokładności i dużo nerwów. Aktualnie zostało nam tylko sześć minut spotkania. Widać, że każda z drużyn mocno naciera, mocno chce zdobyć kolejną bramkę, żeby być w tym półfinale.
Dokładnie, stawka jest już bardzo wysoka.
Każdy teraz niewielki błąd może kosztować utratą bramki i po prostu odpadnięcie z czołowych czterech drużyn.
Patrzmy, piłka za boiskiem.
Trzeba też warto wspomnieć, że mieliśmy rano rozgrywki zespołów, które zajęły miejsce między dziewiątym a czternastym. Po godzinie dwunastej było wręczenie nagród dla tych zespołów. Też każdy z zawodników dostał, dostał upominki od organizatorów. Też bardzo, bardzo ładny gest. No też Mateusz, w tym uczestniczyłeś, tak? Ze swoim zespołem, bo też wspomnijmy, że jako trener przygotowałeś zespół Żuri Football Silver i też, też w zmaganiach wczorajszych i dzisiaj porannych braliście udział.
Tak, tak, właśnie jesteśmy po, więc troszeczkę już emocje, emocje opadły. Możemy pomóc tutaj zająć się bardzo ciekawym widowiskiem, czyli tym ćwierćfinałem czwartym. No, można powiedzieć, że bardzo świetna inicjatywa z rana, też bardzo wyrównana walka, bo tak naprawdę do samego końca nie wiedzieliśmy, kto, można powiedzieć, zajmie te dziewiąte, dziesiąte i jedenaste miejsce. Rozgrywka była bardzo, bardzo zacięta.
Tak, to zaważył tak naprawdę bezpośredni mecz, prawda? Wasz z Wikielcem o tym, że ten, że mieliście wyższe miejsce, zwycięstwo dwa do jednego na początku dzisiejszego dnia dało to wam to wyższe miejsce, tak?
Tak, tak, tak. Ten mecz zaważył na tym, że po prostu zajęliśmy miejsce dziesiąte, a nie miejsce jedenaste.
Och, teraz niebezpiecznie.
Niebezpieczne zagranie i będziemy mieć rzut wolny dla Ostrołęki.
I z takiej pozycji, z której można pokusić o bezpośrednie uderzenie i zdobycie bramki.
Oczywiście do piłki podchodzi Jakub Grala, zdobywca bodajże już ośmiu bramek w tym turnieju.
No zobaczymy, czy Kuba strzeli kolejną bramkę. Ciekawa pozycja. No jest, jest, jest trochę miejsca i strzał i gol!
Świetny strzał po ziemi lewą nogą i mamy dwa jeden.
Jak on to ujął? No, lewa noga. Tą lewą nogą myślę, że nie jeden krawat mógłby zawiązać, naprawdę. Jest bardzo mało zawodników, którzy tak świetnie posługują się lewą nogą, a z- zawodnik Korony Ostrołęka strzela bramkę na dwa do jednego i to Korona wychodzi na prowadzenie. No ale mając tak, takiego zawodnika, tak wartościowego, no to naprawdę trzeba być szczęśliwym. I teraz Wrocław, popatrzmy, gol!
I szybka odpowiedź.
Niesamowite wyrównanie! I to jest zawodnik z numerem trzydziestym ósmym, a pod tym numerem kryje nam się Kacper Racz.
trzydzieści osiem. Świetnym, świetna końcówka meczu nam się zapowiada. Zostało trzy minuty spotkania. Mamy dwa dwa.
No jest, jest mega, mega ciekawie.
Jakub Gral zdobywcą dwóch bramek dla Korony Ostrołęka. A na listę strzelców F C Wrocław zameldował się Kacper Racz.
dwa do dwóch, no fenomenalnie Wrocław tak szybko odpowiedział. Ostrołęka nie zdążyła nawet za bardzo ustawić szyków obronnych, a tuż ten gol padł. E, bardzo wyrównany mecz. Jestem ciekawy, kto zada ten ostateczny cios. Teraz zmiany w zespole Ostrołęki, trzech zawodników aż się pojawiło na murawie. Widać, że gdzieś tam te szeregi. O, teraz jakby e, doszedł zawodnik z Ostrołęki do tej piłki, no to mogło być gorąco. I popatrzmy, Wrocław.
Czyżby kolejne karne nas czekały?
I liczę, że uda nam się w tej regulaminowej czasie gry rozstrzygnąć ten mecz. Rzeczywiście e, dwa bardzo dobre zespoły.
Czy uważasz, że ktoś z Wrocławia pokusi się o zdobycie bramki, czy jednak klasycznego hat-tricka zdobędzie Jakub Grala?
No powiem szczerze, że e, no powinni spróbować wyeliminować e, Jakuba z gry, w sensie takim, że przykryć go, bo rzeczywiście no, bardzo niebezpieczny zawodnik, chociaż z drugiej strony no, z rzutów wolnych też potrafi strzelić, więc no, mają, mają z tym pecha zawodnicy z Wrocławia, że mają takiego przeciwnika. Nie wiem, jestem ciekawy, jak to, jak to będzie, jak to się rozwiąże, bo może być w jedną, jak i w drugą stronę. Bo po obu stronach są świetni zawodnicy, którzy potrafią przesądzić losy meczu na własną korzyść tak naprawdę jednym celnym uderzeniem.
Oczywiście, że tak. Możemy zauważyć, że właśnie teraz dalekie wznowienie będzie wznawiał bramkarz. I mamy ostatnią minutę tego spotkania.
Tak, organizatorzy poinformowali głośno o tym piłkarzy, od razu widać determinację i to, jak szybko się poruszają.
Zobaczymy.
Aleksander Gaszczyk rozpocznie z boku boiska. I popatrzmy.
Mamy trochę dużo chaosu w środku pola.
Strata piłki. Wybicie dalekie. O, teraz.
Takie wrzutki tak zwane na aferę, troszeczkę dużo chaosu.
Tak, tak.
Każdy widać, że zostało kilkadziesiąt sekund, żeby zdobyć po prostu decydującą bramkę.
Oj, zdjął mu tą piłkę z nogi. Było blisko.
Z, a, z autu Ostrołęka.
Może bezpośrednio z autu. Jakiś strzał.
Ostatnie sekundy. Czy ktoś dobije?
Patrzmy. Och, ależ tu jest walka. Na całego popatrzmy.
I świetnie, wy, świetnie wyblokowany zawodnik Ostrołęki od autu Wrocław. I widzimy dalekie wznowienie, ale niestety strata.
Nie ma sentymentu. Zobaczmy.
Można zobaczyć, z jakim poświęceniem aktualnie grają zawodnicy. Dużo fauli, dużo walki w środku pola. Każdy chce załatać ten kawałek murawy.
I Ostrołęka, ale nie, jednak koniec meczu. Mamy rzuty karne. dwa do dwóch. W regulaminowym czasie gry zakończył się ten ostatni ćwierćfinał, ale jeszcze chwilę będziemy mieli wielkie emocje, bo rzuty karne, które przesądzą o tym, kto zwycięży, kto awansuje do wielkiego półfinału.
Tam nie wyczekiwanie oczekuje drużyny Żuri Football Gold, który już zapewnił sobie półfinał, wygrywając Olimpią Grudziądz trzy zero. W pierwszym półfinale spotka się Legia Warszawa z Baltiku Kaliningrad. Tak naprawdę teraz nas czekają nerwy. Zobaczymy, co wybiorą trenerzy. Do dyspozycji mają po trzech zawodników, którzy podejdą do wykonania rzutu karnego.
Tak, trzeba tych trzech śmiałków wyznaczyć, którzy najlepiej czują się na siłach, którzy e, gdzieś tam będą mieli tą zimną głowę, nie dadzą się zwieść emocją, co jest mega istotne w przypadku rzutów karnych.
Oczywiście, że tak. Zobaczmy teraz jeszcze losowanie obu drużyn, która rozpocznie strzelanie rzutów karnych.
Pamiętamy e, świetną postawę w rzutach karnych Jerzego Dudka w finale Ligi Mistrzów, gdzie jego taniec przesądził o tym, że Liverpool zwyciężył. No, niesamowite emocje wtedy i niesamowita radość.
Tak zwany taniec Dance Dudek.
Dokładnie.
Zobaczmy, co tutaj się wydarzy. Jak widzimy, sporo operatorów na, na murawie.
Tak, każdy chce sobie uwiecznić taką chwilę.
Do piłki pierwszy podchodzi zawodnik Ostrołęki z numerem pięć, Jakub Baliński. Jakub Baliński i pewne uderzenie w lewy róg bramkarza po ziemi.
Popatrzmy. Jest gol, jest gol.
Mamy jeden zero.
Zdenerwowany bramkarz Wrocławia z numerem piętnastym Mateusz Sokołowski. E, rzeczywiście teraz podchodzi
O, można zobaczyć w bramce.
Aleksander Gasztyk do piłki i nie ma, bram- nie ma bramki.
Przestrzelił, ale tam w bramce świetnie zachował się.
Strzelił.
E, tutaj świetny taniec, troszeczkę można powiedzieć na jako Dance Dudek.
I no nasz ulubieniec Jakub Grala.
Strzelec.
Popatrzmy. Nie pomylił się, chociaż bramkarz miał piłkę na rękach. No jest wściekły bramkarz F C Wrocław, bo rzeczywiście no tak blisko. No i teraz musi strzelić gola zawodnik z numerem trzydziestym ósmym.
W bramce Kornel Rosiński, Dance Dudek.
Kacper, Kacper Racz, który już dzisiaj raz strzelił bramkę i teraz myli się, myli się!
Rosiński łapie! Rosiński łapie, mamy dwa zero i w półfinale melduje się Korona Ostrołęka.
To jest koniec! A my za chwilę wracamy do Państwa z meczami zespołów, które w półfinałach będą walczyły o miejsca pięć siedem. Tych półfinały przegranych zespołów. Będzie to mecz Gol Brodnicy z kadrą Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej. Wracamy za parę chwil. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.